Dobra, dzisiaj jesteśmy wreszcie na Skate, na AK Skate 4. Przez to, że oni no zmienili na Skate, nie wiem, czemu oni w ogóle to nazwali Skate, no bo kurde, to tak szczerze mi się wydaje, że w ogóle już nie będą tak robić nowego Skate'a, you know, saying? Ale jesteśmy właśnie teraz na Alfie, you know, saying? Wczoraj sobie przeszłem te tylko tutoriale, jak to można powiedzieć, i zaczynamy sobie grać, you know, saying? Nie będę żadnych, kurde, tutaj robił misji dzisiaj, takie rzeczy. Chciałem sobie dzisiaj tylko pogadać o tej grze w ogóle, no bo kurde, muszę sobie troszeczkę ściszyć tą grę, ale powiem tak szczerze, że kurde, no troszeczkę dziwnie mi się gra w tą grę, tak not gonna lie, tak kurde bym powiedział, że tak kurde no też, słuchajcie, to jest też kurde beta, you know what I'm saying? Nawet nie beta, to jest early alpha, you know what I'm saying? To nie jest kurde nawet gra pełna, ale powiem szczerze, że kurde oprócz tego, że ta quality, no że ta grafika jest taka bardzo cartoonish, tak jakbym się czuł, jakbym grał taką podróbkę takiego właśnie Skate'a, to powiedziałbym, że nawet spoko ta gra jest, you know what I'm saying? Kurde, nawet są momenty takie, co są takie dziwne do skate'owania, takie rzeczy, ale no, jak wiecie albo nie wiecie, byłem bardzo dużym fanem Skate'a, you know what I'm saying? Nadal jestem dużym fanem Skate'a, Skate'a czwórki, Skate'a czwórki, Skate'a trójki i jestem bardzo dużym fanem. Kurde, zawsze jak oglądaliście mój drugi kanał, Florida, no to tam kurde cały czas był kurde prawie gameplay kurde Skate'a, przez to, że to była jedyna taka gra, która lubię tak grać sobie, żeby tak sobie powbijać i sobie porobić, tak wiesz, takie fun triki, no saying? Ja nigdy nie byłem jakimś tricklinerem, takie... O. Ja nie byłem tricklinerem takie rzeczy, że wiesz, że... O. Okej. No, że nie byłem tricklinerem takie rzeczy, ale i tak, i tak bardzo lubię tam robić kickflipy sobie, takie rzeczy. Jest to trochę taka inna gra, bo mi się kurde troszeczkę tego... O kurwa, zapomniałem. Nie lubię tego właśnie, że wiesz, że na... No normalnie Skate 3 chyba musiałeś klikać, żeby biegnąć, na saying A kurde teraz to musi przytrzymać L3, żeby tak biegnąć, albo coś takiego, nie wiem, jest to bardzo dziwne, takie... Jest to takie niekomfortowe dla osoby, co przychodzi z Skate'a, you know, saying Skate 3. Fajnie by było, jakby zrobili takie settingsy, no bo są różne tam settingsy. Ja tam nie wiem, które ja tam wybrałem, a które tam było, że tam o, dla tych ludzi, co grali dla Skate 3, no to proszę bardzo, weźcie te settingsy. No to jest takie, dobra, to będę sobie te settingsy, no say. Ale ja takie już myślałem, szczerze, że już kurde nie zagram tego Skate'a, bo ja takie kurde sobie grałem, no tak grałem, no tak patrzyłem, że za youtuberzy wszyscy grają, ja takie kurwa próbuję sobie pobrać tą grę, ja takie what the fuck, nie mam tego. A później sobie ogarnąłem, że później to dopiero mogę później to pobrać, no i sobie pobrałem wczoraj, no i sobie robiłem te kurde misje, takie rzeczy, no i szczerze, te misje mi się nie podobają. Ogólnie takie nudne są takie rzeczy, jakoś tak, ja nie gadam, że ja byłem jakimś kurde misiarzem tutaj, czy coś takiego, że lubiałem misje robić, nie. Tylko to chodzi, że ja takie, nie wiem, ogólnie ta gra mnie to denerwuje, że ona jest taka cartoonish, you know what I'm saying? To jest jedyna rzecz, która mnie to denerwuje, że ona jest taka, nie wiem, te postacie są takie dziwne, no ja też rozumiem, jest to dopiero early beta, you know what I'm saying, czy tam alpha, cholera wie, you know what I'm saying, jest to bardzo początek gry, you know what I'm saying, ale i tak i tak, jak na ten moment jest nawet dobrze dopracowana ta gra, you know what I'm saying. Kiedyś mam takie momenty, że jakoś tak próbuję sobie skoczyć ollie wysoko, a skaczę bardzo nisko, nisko, you know what I'm To jest tak bardzo dziwne, ale tak, to spoko jest. Bardzo lubię to, że nie trzeba, kurde, się bawić w jakichś glitchach i takie rzeczy, żeby mieć custom grip tape, you know what I'm saying? No bo bardzo lubię custom grip tape, to właśnie dostałem wczoraj. A ta kamera jest taka troszeczkę dziwna. Dostałem właśnie tego grip tape'a, spoko jest ten grip tape, you know what I'm saying? Może nie jest to nic takiego wow, ale no szczerze, kurde, jedyna rzecz, która się boję przed takim release date'em, you know what I'm saying, to jest to, że kurde, jak ta gra będzie za darmo, to znaczy, że będzie mało rzeczy takich fajnych, you know what I'm saying, że to będzie takie, z jakiegoś momentu muszą to zarobić, you know what I'm saying? I to jest EA chyba tworzy tą grę, jak się nie mylę, no to wiesz, no to oni na pewno będzie jakieś tam battle passy, takie rzeczy, jak to w każdej, kurde, nowej grze, you know what I'm saying? Okej, nawet nie chciałem, kurde, robić tego, a robiłem. Że to, kurde, będzie takie rzeczy, które nie będą takie fajne dla osób, co wiesz, co powrócili do, no, ze Skate'a trójki, albo tam jeszcze starszych gier, co nie? Bo ja tam byłem, kurde, wychowany na Skate trójce, nigdy tam nie grałem Skate'a dwójkę. No miałem chyba Skate'a dwójkę czy jedynkę, nie pamiętam tego Skate'a, co kurde nie mogę z deski zejść. O, to chyba to było. Tego tak nie lubiałem, bo to było takie what the fuck, nie mogę zejść z deski, takie dziwne to było, bo wiesz, o, zacząłem grać, kurde, wiesz, Skate'a trójkę, no to dla mnie to było takie dziwne, ale no, nigdy nie byłem szczerze takim w realistości skaterem, umiem tam robić ollie, you know what I'm saying, może nie aż takie, wiesz, wow, ale zarąbiste, ale coś tam umiem, you know what I'm saying, może nie jest to takie wow, ale ty kuwa umiesz skate'ować, ale coś tam umiem. Ty, ale not gonna lie, kurde, jak tak sobie jeżdżę, to jest fajnie, ty, jak to robię, tak patrz, tego manuala i tak o, że tak ześlizga się, nie pamiętam, jak one się nazywają, te triki, wszystkie takie rzeczy, ale to jest takie clean, bo w Skate 3 to byś się wywrócił, jakbyś to zrobił, albo coś takiego, a tutaj właśnie jest fajnie dopracowane, że to nie jest, you know what I'm saying? I też mi się podoba w tej grze, że to jest taki multiplayer, you know what I'm saying, że tak kurde wiesz, w Skate trójce to musiałeś specjalnie iść na multiplayer, żeby tak grać online, you know what I'm saying? A tutaj, o, what the fuck, to aż wybiło mnie. A tutaj to jest właśnie fajne, że jak sobie zobaczymy na mapę, gdzie jest mapa, kurwa? Tutaj jest gracz, no te kółeczka wszystkie to są gracze, nawet tam spróbuję pojechać do niej i zobaczymy, kurde, co tam robią, bo kurde, to jest fajne, bo to jest takie, no nie wiem, to właśnie tak, nigdy nie byłem w realizacji skaterem, you know what I'm saying? Byłem tylko takim osobą, co jeździłem na desce, ale nie desce takie do trików, tylko takie pennyboard, you know what I'm saying, że takie jeździłem do szkoły sobie takie rzeczy, bardzo lubię to robić, co nie? Bo to jest takie, nie wiem, dla mnie zawsze deska taka do trików, ona była zawsze taka do dupy, bo ona była bardzo wolna, you know what I'm saying, że cały czas się męczyłeś, że tak cały czas musiałeś nawalać ją, że pushować, you know what I'm saying, a tutaj to wiesz, na pennyboardzie to nie musiałeś tego robić. O, no i tutaj jest właśnie gracz, nie, to jest gracz, czy to jest kuwa lokal? Nie, szczerze nie wiem, ty, ja już się kuwa pogubiłem. A nie, tutaj jest gracz, o! Oj, kuwa. Oj, i mamy tutaj, oj, kuwa zniknął, ale mamy tutaj właśnie graczy, o, właśnie tu się pojawił gość, tu się właśnie pojawił, kurde, o, tutaj jakieś triki robią, ty, to ja też dołączę. O, what the fuck? A nie, zapomniałem save'a zrobić, o nie. O, no nie, kurwa, klikłem. Ja pindole, zapomniałem, Jezu, to jest takie głupie dla mnie, bo wiesz, te settingsy nie są takie perfidne od Skate'a trójki, co nie? A wiesz, a jak osoby są przyzwyczajone do Skate'a trójki, to są przyzwyczajone, że klikają, wiesz, do dołu i później tam trzymają, co nie? A tutaj to trzeba, kurde, klikać albo, kurde, trzymać, a zapominam i to jest złe przyciski, ale dobra, no to tu se podskate'ujemy.
O, no nie! Ja pindole się wywalił. Ty, właśnie dzisiaj dostałem te 250 i mam 800, kurde, tych kredytów. Nawet nie wiem, skąd ja je mam, ale możemy sobie zrobić szybki opening. To otworzymy sobie, bo wiem, ile to kosztuje. Co jest w ogóle w tej skrzynce, co bym chciał dostać? Grip tape'a nie chciałbym dostać, szczerze to bym nic nie chciał dostać. W tej skrzynce to bym chciał co, kupa. O, tego white grip tape'a? Chciałbym, dobra, otwieramy. Open box, come on. Ten biały grip tape, proszę cię. Biały grip tape? O, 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 o! Uuu! Za pierwszym razem dostaliśmy grip tape'a! Hell yeah! Kurde, ale taki szczerze, ten grip tape biały nie jest aż taki fajny. Tamten był o wiele lepszy. What the fuck? Co ja zrobiłem, ty? Jo! Ej, to było clean, kurwa. Nie no, ale szczerze powiem, spoko się mi gra w tą grę. No jest, są takie minusy, plusy, ale no to logiczne, że kurde, no jest beta, takie rzeczy, early beta, to nawet nie jest wypuszczona gra, takie rzeczy, tylko dla ludzi, żeby sobie potestowali takie rzeczy. Tak to mi się podoba, you know what I'm saying? Tylko jedyna rzecz, co bym zmienił, to jest grafikę i drugą rzecz, że te postacie to wyglądają, jakby kurwa były z Facebook Mety, tak szczerze. Nie wiem czemu, ale teraz sobie tak popatrzałem i to identycznie wygląda jak Facebook Meta. I don't know why, ale no. Możecie dać w komentarzu, co sądzicie o Skate. What the fuck, ty? Ja przez przypadek chyba klikam R2 i chyba tak robię. Dobra, nieważne. Możecie tam w komentarzu, co sądzicie o tym. Trzymajcie się, buziaczki, papa. Mua.